Powstanie kolei zrewolucjonizowało zasady prowadzenia sztuki wojennej. Dzięki pociągom w szybkim tempie można było podwieźć na linię frontu znaczną ilość żołnierzy oraz sprzętu bojowego i amunicji. W bardzo szybkim czasie rozpoczęto również w różnych krajach przystosowywanie pociągów do działań bojowych. Zarówno lokomotywy, jak i wagony zaczęto obudowywać pancerzem oraz wyposażać w broń strzelecką i artyleryjską. Pierwsze użycie wzmocnionego pociągu datuje się na 1846 rok. Pod Wiedniem platforma z działem ciągnięta przez zwykły parowóz dokonała rozpoznania pozycji bojowych przeciwnika. To były jednak początki. 20 lat później doszło już do w pełni bojowego użycia pociągów pancernych, nazywanych wówczas osłoniętymi. Sukcesywnie każdy kraj wprowadzał pociągi pancerne na stan wyposażenia swoich armii. Również zrobiła to Polska w 1919 i 1920 roku w ramach wojny polsko-bolszewickiej. Do walki po stronie polskiej użyto wówczas przynajmniej 50 pancernych składów, głównie improwizowanych, które m.in. torowały drogi, brały udział w pościgach i działaniach rozpoznawczych. Ogólnie w latach 1918-1920 wyprodukowano około 90 pociągów pancernych, budując lub opancerzając lokomotywy i kilkaset wagonów. Wśród budowanych wagonów można wydzielić artyleryjskie, szturmowe, karabinów maszynowych, przeciwlotnicze, dowodzenia, przeciwpancerne, czy też platformy nieopancerzone służące m.in. do przewożenia materiałów saperskich, przewożenia motocykli, czołgów oraz części do napraw torów. W starciach z Armią Czerwoną polskie pociągi pancerne prowadziły zarówno samodzielne działania bojowe, czy też rozpoznawcze, jak i wspierały piechotę oraz kawalerię. Bardzo ważnym elementem działania było utrzymanie własnych linii kolejowych. Oczywiście również bolszewicy umiejętnie dysponowali swoimi pociągami pancernymi. Tak było choćby w przypadku obrony Koziatyna pod koniec kwietnia 1920 roku. Załogi pociągów pancernych wsławiły się już swoimi działaniami w trakcie największego zwycięskiego dla Polaków powstania wielkopolskiego. Nie dziwi więc dalsze wykorzystanie tego rodzaju uzbrojenia w kolejnym konflikcie. Jako ciekawostkę należy podać, że pociągi pancerne były wykorzystywane przez polskie wojsko przez cały okres II Rzeczpospolitej. Brały udział w kampanii wrześniowej, a także, co dotychczas jest jeszcze dosyć słabo zbadane, działały w ramach polskich sił zbrojnych na Zachodzie. Wróćmy jednak do wydarzeń z 1920 roku. Nie jest znana dokładna liczba pociągów pancernych, które walczyły na wojnie z bolszewikami. Dotychczas ustalono nazwy 50 pociągów pancernych, jednakże jednocześnie w służbie nie było ich więcej niż 20. Wiadomo, że po zakończeniu konfliktu doliczono się 29 pociągów pancernych, które pozostały sprawne.
Nas jednak interesuje jeden konkretny pociąg. Pociąg pancerny Generał Dąbrowski, który otrzymał tę nazwę po przemianowaniu go z pociągu pancernego Grot. 3 lipca 1920 roku doszło do spotkania pociągu pancernego Wilk z pociągiem pancernym Generał Dąbrowski. Stało się to na stacji Zdołbunowa. Oba pociągi zostały ostrzelane przez artylerię wroga, co spowodowało pożar wagonu amunicyjnego w pociągu pancernym Generał Dąbrowski. Obie jednostki zdołały się wycofać w stronę Równego. Podczas dalszego odwrotu bolszewicy uszkodzili tory i wysadzili most, który rozdzielał oba składy. Generał Dąbrowski został tym samym odcięty. Dowódca pociągu, porucznik Grabowski, podjął wówczas brawurową decyzję wdarcia się w głąb pozycji przeciwnika. Po zbliżeniu się do miasta załoga opuściła pociąg, a maszynista skierował skład na wroga. Maszyna uległa wykolejeniu. Załoga pociągu w większości została wzięta do niewoli, a oficerowie wymordowani. Najgorszy los spotkał właśnie dowódcę, porucznika Grabowskiego. Według relacji jednego z ocalałych żołnierzy, komisarze zaczęli wypytywać go, kto jest oficerem. Grabowski powiedział, że jest studentem, po których to słowach wypytujący go komisarz wydał rozkaz skinienia głowy, po czym dwaj kozacy stojący z tyłu porucznika Grabowskiego z obnażonymi szablami zaczęli go rąbać. Po pierwszym uderzeniu szablami głowa została rozpołowiona na dwie części. Po upływie kilku sekund porucznik Grabowskiego rąbali już jego ciało rąbali na drobne części. Przed egzekucją z porucznika Grabowskiego zdjęto jeszcze ubranie, koszulę i spodnie. Podobnie postąpiła tłuszcza budionnowców z plutonowym Pieczyrakiem, plutonowym Chmarem, podlekarzem Sieradzkim, których kozacy okrążyli, rozebrali, a widząc na koszuli prawej ręki Sieradzkiego Czerwony Krzyż, zapytali go, czy jest on sanitariuszem. Nie bacząc jednak na odpowiedź, kozacy rozebrali go do naga i zarąbali w ten sam sposób jak poprzedników. Zabity został też porucznik Hadrian. Po zarąbaniu ostatniego z wyżej wymienionych podchorążych tłuszcza bolszewicka zaczęła się domagać, ażeby wszystkich wymordować, na co komisarz kierujący egzekucją się jednak nie zgodził i powiedział, że trzeba choć tych kilkunastu wziąć do niewoli, wobec czego takowi się po długich targach zgodzili bolszewicy.
Podobnego losu doświadczyła także załoga działającego w pobliżu pociągu pancernego Dowbor-Muśnicki. Po wystrzeleniu wszystkich nabojów skład poddał się w okolicy Fastowa. Niektórzy uratowali życie, nie przyznając się jednak, że są oficerami. Tego szczęścia nie miał porucznik Pasternacki. Wzięty do niewoli pod Śniadowem, został on zamordowany, <clears throat> a przedtem był okaleczony przez obcięcie języka, uszu i nosa. Inna historia związana z mordami na żołnierzach odbyła się pod Zadwórzem. Kilkanaście godzin trwał tam heroiczny bój kilkusetosobowego batalionu dowodzonego przez urodzonego w Krakowie doktora prawa kapitana Bolesława Zajączkowskiego, należącego do małopolskich oddziałów Armii Ochotniczej. Batalion złożony był głównie ze studentów Politechniki Lwowskiej, uczniów gimnazjów oraz lwowskiej inteligencji. W takim składzie polscy żołnierze stanęli naprzeciw budzącej grozę nawet u zaprawionych w bojach wiarusów pierwszej armii konnej, w której służył każdy, kto umiał jeździć konno i słuchać rozkazów. Głównie byli to kozacy oraz zbuntowani, niepiśmienni chłopi. Największą armią konną dowodził znany ze swej bezwzględności Semion Michajłowicz Budionny, późniejszy główny inspektor Ministerstwa Obrony ZSRR, marszałek Związku Radzieckiego, trzykrotny bohater Związku Radzieckiego, deputowany i członek Prezydium Rady Najwyższej ZSRR. Stawką bitwy było możliwie długie powstrzymanie sowieckiej 6. Dywizji Kawalerii wchodzącej w skład konarmii przed atakiem na Lwów. Mieszkańcy tego polskiego miasta na wschodzie potrzebowali czasu na przygotowanie skutecznej obrony. Nie bez przesady będzie powiedzenie, że liczyła się tu każda minuta. O poranku 17 sierpnia batalion kapitana Zajączkowskiego szedł w stronę Lwowa. Nie spodziewano się wówczas ostrzału z broni maszynowej od strony Zadwórza. Oprócz ostrzelenia czoła batalionu, również na jego skrzydła spadł grad kul. W terminologii wojskowej takie oskrzydlenie przeciwnika nazywa się workiem ogniowym. Sytuacja była ekstremalnie trudna. Polski dowódca postanowił rozwinąć batalion w tyralierę i skokami przemieszczać się ku Zadwórzu. Celem było opanowanie stacji kolejowej oraz pobliskich wzgórz, z których można by prowadzić dalsze działania obronne. Wydzielony oddział dowodzony przez porucznika Antoniego Dawidowicza po odparciu szarży sowieckiej kawalerii opanował dworzec. Reszcie batalionu udało się również opanować wzgórza. W ciągu 11 godzin odparto 6 ataków kawalerii.
sowieckiej. O zmierzchu zaczęło natomiast brakować amunicji, którą i tak zabierano już zabitym i rannym. Sytuacja stawała się bardzo zła. Nie było łączności ze Lwowem, a z niegdyś dużego oddziału zostało jedynie 30 żołnierzy. Sytuację pogarszały sowieckie ataki kawaleryjskie. Jedynie na chwilę w serca żołnierzy wlała się odrobina nadziei. Otóż od strony Lwowa nadleciały trzy polskie samoloty, które ogniem karabinów maszynowych odepchnęły Sowietów od polskich żołnierzy. Samoloty jednak po chwili odleciały, a napór czerwonoarmistów wzmógł się jeszcze bardziej. Polacy grupami wycofywali się do Borszczowickiego lasu. Wtedy też zostali ostrzelani przez samoloty sowieckie. Otoczeni bez amunicji prowadzili walkę na kolby karabinowe i bagnety. Sowieci rozwścieczeni oporem Orląt rąbali ich szablami, rannych dobijali kolbami. Zabitym odcinali głowy, ręce i nogi. Pozostali przy życiu ranni oficerowie ostatnimi nabojami odbierali sobie życie. Ich poświęcenie poszło na marne. Lwów został uratowany. Po bitwie spośród 318 poległych Polaków udało się zidentyfikować tylko 106 ciał. Izaak Babel sportretował bitwę w swoim dzienniku 1920. Pisał tak. Pobojowisko. Jeździłem z wojenkomem wzdłuż pierwszej linii. Błagamy, żeby nie zabijać jeńców. Apanasenko umywa ręce. Szeko bąknął. Dlaczego nie? Odegrało to potworną rolę. Nie patrzyłem im w twarze. Przebijali bagnetami, dostrzeliwali trupy na trupach. Jednego jeszcze obdzierają, drugiego dobijają. Jęki, krzyki, charkot. Wyciągają z ukrycia. Apanasenko: nie trać ładunków, zarżnij go. Apanasenko zawsze tak mówi. Siostrę zarżnąć, Polaków zarżnąć. Bitwę pod Zadwórzem nazwano polskimi Termopilami, a kapitana Zajączkowskiego, który wykorzystał swoją ostatnią kulę dla siebie, polskim Leonidasem. Bój pod Szydłowem, do którego doszło 22 sierpnia 1920 roku, na zawsze przeszedł do historii polskiego oręża. Stało się tak z dwóch powodów. Pierwszy to bezprzykładne męstwo żołnierzy służących w 49. Pułku Piechoty, drugie to ich niestety tragiczny los, którego doświadczyli po poddaniu się bolszewikom, co nastąpiło, gdy wystrzelili wszystkie kule, a dalsza walka już nic nie mogła zmienić.
Sowieci po klęsce pod Warszawą byli totalnie zdemoralizowani. Dotyczyło to głównie piechoty. Jednostki kawalerii konarmii Semiona Budionnego czy też III Korpusu Kawalerii Gaja Hana nadal przedstawiały znaczną wartość bojową. Zdemoralizowanie sowieckich piechurów było doskonale widoczne przed bitwą szydłowską, gdzie pomimo gróźb stosowanych przez komisarzy politycznych, żołnierze odmówili przeprowadzenia ataku. Zdesperowany Gaj na czele około dwóch szwadronów ruszył do szarży i dopiero tym zaciągnął piechurów do dalszych ataków. Masy sowieckiej kawalerii dosłownie zalewały polskie kompanie, które wybijano do ostatniego żołnierza. Również próby kontrataku przeprowadzonego dwoma kompaniami piechoty 49. Pułku Piechoty przyniosły fatalne skutki w postaci unicestwienia oddziałów. Kawaleria sowiecka rozbiła doszczętnie także trzeci batalion pułku, a jego dowódca, kapitan Józef Rumszewicz, poległ w walce. Do niewoli dostało się 180 żołnierzy z porucznikiem Wadlewskim, lecz niebawem udało im się uciec i powrócić do macierzystego pułku. Relacje nie są w tej sprawie jednoznaczne. Jedni stwierdzają, że zostali wymordowani przez bolszewików. Sytuację wyjaśnia meldunek sytuacyjny dowództwa 5. Armii z 22 sierpnia, który tak opisuje przebieg walki. Część trzeciego korpusu jazdy nieprzyjacielskiej w składzie około 1200 szabel, trzech armat, kilkudziesięciu KM i 700 wozów z piechotą, co prawdopodobnie stanowiło skład całej 53. Dywizji Piechoty Sowieckiej, zaatakowała odcinek naszego 49. Pułku Piechoty, to jest wieś Wyszyny, a stamtąd Szydłowo. Po bardzo ciężkich walkach z własną 18. Dywizją Piechoty i grupą pancerną majora Nowickiego udało się nieprzyjacielowi tak przeważającymi siłami rozbić własne dwa baony 49. Pułku Piechoty, po czym zaatakował nieprzyjaciel. Mławę od wschodu został jednak z bardzo wielkimi stratami odparty. Skonstatowano, że kozacy kubańscy wymordowali 150 naszych żołnierzy 49. Pułku Piechoty, wziętych w dzisiejszych walkach do niewoli, znęcając się nad nimi w nieludzki sposób. Sam Gaj Han w swoich wspomnieniach napisał, że próbował uratować jeńców przed zabiciem. Historia jednak pokazuje, że ilość mordów, jakich dopuszczali się jego podkomendni, nie jest przypadkiem. 49. Pułk Piechoty nie został rozwiązany w szybkim tempie, uzupełniony przez własną kolumnę marszową oraz oficerów ze Śląska Cieszyńskiego, wrócił do stanów etatowych. Za zbrodnie korpusu Gaja jako ostrzeżenie dla dowództw bolszewickich generał Krajowski nakazał rozstrzelać 85 kozaków. Rozstrzelania dokonali żołnierze 49. Pułku Piechoty, do którego należeli pomordowani polscy żołnierze.
Największym okrucieństwem wśród sowieckich oddziałów charakteryzowała się kawaleria. To zdecydowanie. Nie zmieniło się to pomimo przegranej bitwy pod Warszawą. Można by rzec, że wówczas Sowieci nawet zwielokrotnili swoje okrucieństwo. Wycofujące się pobite pod Warszawą oddziały kierowały się w stronę Prus, przez które dalsza droga prowadziła do Rosji. Po drodze leżała miejscowość Chorzele. W sierpniu 1920 roku przechodziła wielokrotnie z rąk do rąk, jednak to nie toczone bitwy o miasto przeszły do historii, a rzeź, której dopuścili się sowieccy żołdacy. Dla oddziałów Gaja Hahna przedostanie się do Prus było kwestią życia i śmierci. Do obrony Chorzel stanęli nie tylko żołnierze mocno poturbowanego walkami drugiego syberyjskiego pułku piechoty, ale i różnych służb, takich jak łącznościowcy, kucharze czy batalionowi pisarze. Pierwszy atak sowieckiej kawalerii nastąpił około godziny 9 rano. Najcięższe walki toczono o pobliski lasek. Na broniący go pierwszy syberyjski pułk piechoty skoncentrowało swój ogień aż 5 baterii artylerii z korpusu Gaja Hahna. Około południa polski pułk wycofał się z lasku i nastąpiła godzinna przerwa w walce. W tym czasie pułkownik Rumsza podjął mocno już spóźnioną decyzję ściągnięcia do Chorzel innych oddziałów brygady. Do miasta dotarły tylko resztki pobitego drugiego batalionu. Około 13 Sowieci wznowili natarcie, a w trakcie pięciogodzinnych walk Polacy odrzucili kilka zmasowanych ataków kawalerii. Jednak około 17 obrońcom zaczęło brakować amunicji i pułkownik Rumsza musiał wycofać swoje oddziały na skraj lasu na południe od Chorzel. Czerwonoarmiści triumfowali, droga przez Chorzel stawała się dla nich otworem, a Prusy Wschodnie były coraz bliżej. Gdy kawalerzyści Hahna ostatecznie weszli do niemal opuszczonego miasteczka, wzięli do niewoli 73 żołnierzy dowodzonych przez podporucznika Mieczysława Karczewskiego. Nie wiadomo, czy z zemsty za przegraną bitwę warszawską, która przekreśliła ich plany poniesienia na magnetach proletariackiej rewolucji na zachód, czy też by nie tracić czasu na zajmowanie się jeńcami, wszystkich polskich żołnierzy zarżnięto szablami. Faktem jest, że korpus Gaja Hahna słynął z tego, że nie brał jeńców. Powód był prosty. Mobilni kawalerzyści, ciągnąc za sobą tabory oraz idących piechotą jeńców, straciliby cały swój atut, jakim była szybkość manewru. Sowieci dopnęli swego po wycofaniu się brygady syberyjskiej do pobliskiego lasku, co było spowodowane brakiem amunicji. Kawalerzyści Hahna poszli dalej w kierunku na Kowel. Tam czekały na nich 14. i 15. dywizje piechoty. Jak widzimy, sowieckie okrucieństwa na cywilach czy też na żołnierzach dorównują późniejszym działaniom zarówno niemieckim, czy też sowieckim w trakcie II wojny światowej. A to przecież dopiero 1920 rok.